Nasze życie to gra, różne karty się ma, bardzo dziwna to jest mieszanka. Choć harujesz jak wół, czasem padasz pod stół, zamiast zysku dorabiasz się manka.
Cześć! Kalkulator finansowy seria Break Even Point, czyli inaczej punkt opłacalności. W tym filmie dowiesz się, ile należy sprzedać sztuk produktów, żeby pokryć wszystkie koszty i zarobić określoną kwotę. Wyobraź sobie taki problem. Pizzeria Roma chce w tym miesiącu zarobić dwadzieścia dziewięć tysięcy euro. Jej stałe koszty to cztery tysiące siedemset euro miesięcznie. Składniki, które używa do pieczenia pizzy w jednej pizzy kosztują trzy trzydzieści, a jednostkowa cena sprzedawanej pizzy to trzynaście pięćdziesiąt. Pytanie brzmi, ile sztuk musi sprzedać, żeby pokryć wszystkie koszty i zarobić dwadzieścia dziewięć tysięcy? Zaraz to sobie policzymy. Na początek kasujemy wszystkie informacje, czyli cancel all. Zakładany zysk to dwadzieścia dziewięć tysięcy. Wpisujemy dwadzieścia dziewięć tysięcy, niebieski shift, profit. Następnie wiemy, że koszty stałe to cztery tysiące siedemset. Wpisujemy cztery tysiące siedemset, niebieski shift, F C. Wiemy, że koszt jednostkowy to trzy przecinek trzy, a więc wpisujemy trzy przecinek trzy, niebieski shift V C. Cena pizzy to trzynaście przecinek pięć. Wpisujemy niebieski shift single price. I teraz liczymy, ile sztuk, czyli units. Wychodzi nam trzy tysiące trzysta trzy przecinek dziewięćdziesiąt dwie setne. Ponieważ nie da się sprzedać dziewięćdziesięciu dwóch setnych pizzy, wniosek jest prosty. Żeby zarobić dwadzieścia dziewięć tysięcy euro przy takich kosztach, jakie ma pizzeria i przy takich cenach, musi sprzedać trzy tysiące trzysta cztery pizze. Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pozdrawiam serdecznie, doktor Andrzej Fesnak.